Dzień dobry i witam z powrotem w DIEnastii. Pomyślałem sobie, że wybuduję dzisiaj basen. Oczywiście mógłbym zacząć od pomieszczenia dla dziecka, natomiast są rzeczy ważne i ważniejsze, więc od takich właśnie zaczniemy. Oczywiście nie buduję tego basenu, żeby mieli lepiej w życiu, bo to jest dosłownie ostatnia rzecz, jaką bym chciał dla nich. Natomiast bardziej chodzi o to, żeby rozszerzyć pulę możliwości, w jaki sposób będę mógł ich zabijać, żeby mogli sobie śpiewać i spać z aniołkami w niebie. Dodam jakieś rzeczy do basenu, żeby chociaż ich śmierć była w jakikolwiek sposób spektakularna. Też dodam oczywiście oświetlenie, żeby to było zdecydowanie lepiej widoczne. Ich ostatnie wydechy. Czy coś tu jeszcze mogę dodać? Wow, widzę, że bardzo dużo tu dodali nowych rzeczy. To jest para łabędzi? Okej, wydaje mi się, że to będzie na chwilę obecną tyle. Mam nadzieję tylko, że pierwsze dziecko się tu nie utopi, bo jego miejsce jest dosłownie na samym końcu. Zobaczmy, jak stoimy z pracą. Udaj się na miejsce przestępstwa znowu. O nie, to jest najgorsze, co może być. Osiągnąć piąty poziom złośliwości. To już zdecydowanie będzie łatwiejsze. A ten z czym ma znowu problem? Przypuszczam, że jest głodny. O, zjedz kolację. O dobra, już chyba coś sam je, więc śmieci się wyniosą same. Widzę, że w ciągu dalszym musimy osiągnąć drugi poziom w magii, więc będę musiał to zrobić. Introwertyk, jakby kogo to obchodzi? Uuu, widzę, że tu jednak się dosłownie w ciągu pięciu minut zadziałał dramat, więc musimy ją dopilnować, żeby urodziła faktycznie te drugie dziecko. Patrząc na to, jak pierwsze wygląda i jak funkcjonuje, to mam naprawdę duże obawy co do tego drugiego. O, wymiotuj! Dosłownie taki kibel nie może służyć do niczego innego jak do tego. Co ona zrobiła z tym jedzeniem? Boże, będzie dosłownie jadła przed wyżeganiem? Dlaczego nie żyga? Ach. Mam nadzieję, że w tej się urodzi drugie, bo jakby nie będę storować dziesięciu tysięcy kołysek. Musimy sobie też do jakiegoś poziomu przyzwoitości doprowadzić i może faktycznie z nim pójdę do tej pracy. Hmm, że nikt jeszcze nie spróbował skorzystać z basenu. Może wiedzą, o co chodzi, jaki jest zamysł.
Stay back, slut!
Hmm, ale dlaczego nie mogę ćwiczyć magii? Zamiast bawić się z tym dzieckiem, dosłownie by się umyła. Mam nadzieję, że to sługa dzwoni, mówiąc, że umiera. Co? Twoje słowa dały mi dużo do myślenia? Tak, zabij się. A dlaczego ona jest nieswoja znowu? Może przez to, że oddycha?
Tą skrzynkę mogli dać jeszcze dalej dosłownie. O nie, ma już brzuch. Miałem cichą nadzieję, że te pierwsze dziecko chociaż podrośnie, ale widzę, że trochę unlucky. O, widzę, Seba pływa. Mam tylko nadzieję, że naprawdę się nie utopi tak szybko. A o której oni w ogóle wszyscy mają pracę? On dzisiaj ma wolne, a ona też. Wykorzystam to, żeby dalej eksperymentować z magią. Może to kwestia zabawy? Ale no nie wydaje mi się, bo dosłownie miał gorsze jakby zapotrzebowania wcześniej, a jakoś sobie radził z magią, więc może to jest faktycznie kwestia tego, że muszę wbić kolejny poziom. O, dziecko jeden i Karyna bardzo się przyjaźnią, współczuję obu. O, widzę, że jest nowy sim, więc będziemy na niej ćwiczyć złośliwość. Jazda. A ty kończ te eksperymentowanie. Dalej, dalej. Tu jedziemy z nią równo, oszustwo, okradniemy oczywiście. Bąbelek musi mieć na paszę. O, czwarty poziom, nice. What? Ona jest wampirem? O nie. Mam nadzieję, że jakimś dziwnym trafem mnie to nie zabije. O, wbiliśmy poziom magii. Twoja biegłość w sztukach magicznych zaczyna zyskiwać uznanie. Okej, każdy akolita otrzymuje magiczny niezbędnik, w którym znajdzie przedmioty, bez których nie może się obejść żaden sim aspirujący do bycia czarodziejem. Zajrzyj do skrzynki pocztowej. Okej. Hmm, sortuj śmieciową pocztę, to raczej nie jest to. Chyba że chodziło im dosłownie o ekwipunek, ale tu też tego nie ma. Więc mam nadzieję, że nie zapomnę o tym później. Hmm, opieka nad dzieckiem. Co to jest? Eee, przewiń. O, okej. Aha, czyli to dziecko dosłownie zasnęło z kupą w majtach. Nice. O, zaczyna się poród. W trakcie, gdy dosłownie wynoszą śmieci. Nie umrzyj, tylko proszę. I co z tym dzieckiem? Dlaczego ono nie wychodzi? Aha, okej. Zamiast rodzić, to troluje dosłownie na forach. Jakby. <laughs> Czego chcieć więcej od życia? Okej, Karyna zaczyna faktycznie rodzić. O, i użyje tej samej kołyski. Nice.
Dziewczynka kolejna. Wow, okej. Nie żebym się spodziewał, ale jest jak jest. Dobrze, w takim razie nazwę ją Dziecko dwa. Eutanazol oczywiście. Jej, kolejny kaszojad, nice. Też została doręczona poczta, więc może tym razem mamy tutaj te rzeczy odnośnie magii. Zobaczmy. O, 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 coś faktycznie jest więcej. Miotła, mogę na niej latać? Czy on teraz będzie faktycznie latał? O nie, myślałem. Wow. Ale scam. O, w końcu mogę ćwiczyć magię, nice. Okej, teraz już rozumiem, gdzie robiłem błąd. Zamiast klikać na niego, to klikałem po prostu na magię. Pychota, co to? Zrób smaczny posiłek z niczego, jakby to jest coś, czego potrzebowałem całe swoje życie. E, ćwicz magię, może dalej znowu praktyczną. Czy w takim razie mogę to dziecko... O nie, nie mogę używać na nim magii, a szkoda. To drugie dziecko w ogóle jakby jeszcze nie płacze. A dobra, myślałem, że nie żyje. <laughs> Ups. Yy, kołysz... Uciszaj, tak. To coś, co będziemy robić non-stop. Kolejne dobre zaklęcie naprawa. Więc jakby tyle zaoszczędzimy hajsu, którego tak za dużo nie mamy. A jeszcze będzie tylko gorzej. Dobrze, na tym momencie zatrzymam się z odcinkiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niebawem. Na razie.